Witam w kolejnym odcinku moich poniedziałkowych manewrów morsko-powietrznych. Dzisiaj wracamy do gry Naval War Arctic Circle. Pokazywałem Wam kampanię i chciałbym jeszcze dla przykładu pokazać jeden, a może w przyszłości więcej ze scenariuszy pojedynczych, ponieważ ta gra składa się zarówno z scenariuszy kampanijnych, które tutaj widzicie, które można grać jako całą kampanię, a można sobie grać pojedynczo. <clears throat> Mamy scenariusze zarówno dla NATO, jak i dla Układu Warszawskiego, ale mamy też część scenariuszy, które są dostępne niezależnie. Są to najróżniejsze scenariusze, od scenariuszy fikcyjnych, takich jak na przykład War of the Roses, w których mamy wojnę domową w Anglii, flotę brytyjską podzieloną na pół i walczącą ze sobą, czy na przykład mamy scenariusz Bitwa Jutlandzka, w której możemy stoczyć współczesną bitwę pomiędzy flotą brytyjską a flotą niemiecką poprzez scenariusze przedstawiające określone bitwy mniejsze lub większe. Takim przykładem mniejszego scenariusza jest na przykład Baltic Encounter czy Barents Patrol. Postanowiłem wybrać na dzisiaj ten pierwszy i jest to scenariusz, w którym dowodzimy niewielkimi grupami sił rosyjskich bądź natowskich, w zależności od tego, kim będziemy chcieli grać, i naszym celem jest <clears throat> zniszczenie sił wroga. Scenariusz ten przedstawia sytuację, w której kiedy następuje zawieszenie działań wojennych pomiędzy obiema stronami tak na pełną skalę. Krótko mówiąc, jedna i druga strona dostały łomot, jedna i druga strona starają się pozbierać i zbierają siły do kolejnych walk, ale na morzu walki nie ustają i tutaj mamy właśnie taką sytuację, w której walkę toczą dwie niewielkie grupy jednostek morskich i lotniczych. Więc zagrajmy tutaj NATO i start game. Więc tak, at the start of the Arctic, czyli na początku arktycznej zimy, znaczy, przepraszam, początek arktycznej zimy doprowadził do <clears throat> wymaganego przerwania działań operacyjnych na wielką skalę. Jednak mniejsze grupy operacyjne cały czas starają się utrzymać ciśnienie na wroga na froncie północnym. Jednostki nawodne, łodzie patrolowe oraz okręty podwodne stanowią cały czas zagrożenie dla jednostek przemierzających morza. <clears throat> Do dyspozycji mamy bazę lotniczą na Andoi oraz jednostki morskie zmierzające ku celowi. Cel: zniszczyć co najmniej dwie nawodne jednostki przeciwnika i jednocześnie nie stracić co najmniej dwóch naszych jednostek nawodnych. Więc to jest nasz cel i zobaczmy, jak się sprawy mają. Okej, tak wygląda sytuacja, więc co my tu mamy? Mamy jednego Poseidona, który pełni misje przeciwpodwodne. Mamy jedną fregatę Fridtjof Nansen. Mamy okręt podwodny Ula, Ulala i dwa, to jest taki łódź, kuter bardziej niż łódź chyba. To także, czyli takie małe łodzie rakietowe, Skjold i Storm. Ok. Do tego mamy bazę w Banak, w której mamy jednego Falcona, który jest do działań elektronicznych, następnie dwa śmigłowce również do tego typu, do działań przeciwpodwodnych, 1, 2, 3, 4 tajfuny gotowe do działań w trybie przewagi powietrznej oraz dwa tajfuny przygotowane do lotu i jedna latająca cysterna. A zatem tak, co zrobimy? Po pierwsze, wyślijmy w powietrze nasze samoloty, ale nie, najpierw zacznę od tego Poseidona. Jego skieruję tutaj. Trochę ryzykuję, ale zobaczymy. Niech on wzleci trochę wyżej, ale za to niech ma włączone swoje oczy i uszy, a nuż coś wykryje. Zobaczymy. Następnie nasze lotnictwo. Mamy do dyspozycji cztery Eurofightery natychmiast gotowe do działań i dwa przygotowujące się do działań, więc tak, wyślę najpierw, będę operował dwójkami. Więc pierwszy patrol wyślę tutaj. Ja muszę liczyć się z tym, że Rosjanie, którzy stoją tutaj, którzy mają tutaj swoją bazę lotniczą, będą chcieli przeprowadzić ataki lotnicze na moje okręty, więc dobrze by było mieć to jakoś przygotowane. Więc dwa Eurofightery poderwę w powietrze, a dwa pozostałe zostawię sobie na wypadek. O, oj, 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 już się rozpędzi, już sobie zacząłem planować, a tutaj Ruscy mają coś do powiedzenia, bo widzę, że jakaś rakieta Zwiezda KH-350U AS-20 Kajak leci prosto w stronę mojego Skjolda, jak mniemam. Nie wiem, czy Skjold sobie z tym poradzi, prawdę mówiąc wątpię. No nic, ważne jest, żeby móc odpowiedzieć na to.
I skierujmy nasze jednostki w stronę, bo jeżeli leci rakieta, to prawdopodobnie coś tam jest. Skjold mógłby się schować tutaj, w fiordach. Pytanie, czy zdąży się schować, zanim ta rakieta go dopadnie. Prawdę mówiąc, wątpię, ale zobaczymy. Dobra, przyspieszmy na razie. Kolejna rakieta. Źle to będzie. Źle to widzę, źle to widzę, źle to widzę. Jeszcze jedna rakieta. O, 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 ale namierzyliśmy drania, który nam te rakiety wysyła. Dobrze. Jeżeli nawet Skjold dostanie, to zostanie pomszczony, można powiedzieć. Miejmy nadzieję. O, o, kolejny. Dobrze by było. To by było rekordowo szybko zakończony scenariusz. Czy Skjold ma jeszcze rakiety na pokładzie? Chyba ma. Pomóżmy mu. Okej, zobaczymy, czy nasze jednostki, nasze małe jednostki poradzą sobie z małymi jednostkami. Nie wiem, co to jest, ale jeżeli do mnie strzela, to na pewno nie są to mili ludzie. Zobaczmy, jak to pójdzie. Okej, dobrze. Wrogie rakiety nie trafiły w cel. Moje myśliwce, dobrze je wysłałem na patrol, to akurat wypełnią swoje zadanie i okej, zniszczony. I tu się pojawił, widzę, jeszcze śmigłowiec wroga, który ten prawdopodobnie chce mnie wykorzystać to, że zostały namierzone moje jednostki i zaatakować je swoim śmigłowcem. <clears throat> Zobaczymy, czy w ogóle zdąży. Nie zdąży. To była rekordowo szybka rozgrywka. Nigdy mi się tak nie zdarzyło jeszcze tak szybko wygrać w tę grę i prawdę powiedziawszy, nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze widziałem tak szybką rozgrywkę w ten scenariusz. Grałem go sobie wcześniej dwa razy, no i trochę trwało za każdym razem, zanim namierzyłem wroga, zatopiłem, a tutaj niespodzianka, więc może sobie odpalę zaraz jeszcze jeden, żeby ten filmik nie trwał <laughs> ledwie 5 minut z haczykiem. Okej, <clears throat> spróbujmy rozegrać ten scenariusz raz jeszcze, ale tym razem drugą stroną, czyli <clears throat> grając Rosjanami. No zobaczmy, jak wygląda ta sytuacja. Jak z grubsza to wygląda chyba podobnie. Przyznam, że nie grałem w to jeszcze ruskimi, więc to będzie ciekawa rozgrywka. Zobaczmy przede wszystkim, jakie mam sytuację z lotnictwem. Dwa śmigłowce K-27 Helix, następnie Suchoje, Flanker, Air Superiority, Air Superiority, Air Superiority. T4 są gotowe, T2 są przygotowywane i do tego mamy jeszcze tutaj Iła, który jest tankowcem powietrznym.
W powietrzu mamy Tupolewa, ale Tupolewa Tu-95 w wersji do zwalczania okrętów podwodnych i na morzu mamy fregatę Admirał Siergiej Groszkow. Do tego mamy tutaj małe jednostki rakietowe, takie jak u Norwegów, i tu mamy Sankt Petersburg, okręt podwodny. Ok, <clears throat> więc tak, możemy się domyśleć, że Norwedzy są gdzieś tu zapewne, ale gdzie? Tego dokładnie nie wiemy. Ok. Spróbuję wykorzystać ten samolot jako AWACS-a. Co prawda nie jest to jego główny cel, ale powiedzmy, że jakoś da radę. Problem jest to, że mamy mało myśliwców. Pamiętacie, że NATO ich miało wiele więcej. Mamy tylko 4 myśliwce i dodatkowo 2 śmigłowce. Kiepsko. No dobra. Spróbujmy więc tak, wysyłać patrolami po 2. I tak, jedną grupę na pewno będziemy potrzebować do osłony naszych okrętów, a jedną grupę do tutaj działań. Mam nadzieję, myślę, że wróg może chcieć próbować atakować moją bazę. Chociaż czy oni mieli? Tak, mieli samoloty do ataków na cele lądowe, więc no, mogą chcieć próbować zaatakować, więc jedną grupę wyślę w powietrze. Chciałbym, żeby do tego czasu te dwa były gotowe do lotu. Boję się, że to mało prawdopodobne. Zobaczmy, ile czasu im potrzeba. O, godzina prawie, nie ma szans. No zobaczymy, może chyba, że scena już potrwa dłużej, ale tak. Następnie Sankt Petersburg. Trochę zagram tutaj hazardowo i uruchomię mu sonar. Zobaczymy, czy coś wykryje. Następnie Groszkow. Groszkow jest jednostką większą, więc powinien mieć, tak, dobrze, ma też śmigłowiec K-27 i ten śmigłowiec wyślemy w powietrze. Każę mu zrzucić boje sonarowe. Po pierwsze uruchomię mu radar, a nuż coś wykryje. I teraz tak, wysłałem go, a w końcu go nie wysłałem, ok. Więc ty, stary, lecisz tu. Też z aktywnymi radarami. To nie jest być może najmądrzejsze, żeby tak wszystkie radary włączać i po prostu krzyczeć głośno: tu jestem, tu jestem, strzelajcie do mnie. Ale no zobaczymy. I teraz tak. Niech on te boje sonarowe tu gdzieś rozmieści. Zobaczymy, czy to coś da. I to chyba wszystko na razie. Teraz pozostaje nam czekać. Dajmy kompresję czasu i zobaczmy. Ok, o, ładnie. Nasz Sankt Petersburg coś wykrył i to jest Skjold, czyli z tych małych jednostek rakietowych. Ok, poślijmy mu powitalną torpedę.
To jest mała łupina, to może jedna torpeda wystarczy. No zobaczymy. Może jestem zbyt optymistycznie nastawiony, ale tak. Okej, dajmy. O, tu już jakaś rakietka leci. I M, A, M. Czyli coś tu gdzieś lata. Holender, mój śmigłowiec. Zdąży wrócić do domu, zanim go rakieta dopadnie? Boję się, że nie, ale zobaczymy. Może i zdąży. O, jest, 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 jest wróg. Raczej nie zdążę go zestrzelić, zanim ta torpeda, zanim ta rakieta rozwali mój śmigłowiec, boję się. Ale mogę go pomścić. O, to niestety. Pierwsza strata po naszej stronie. Okej. To był Falcon, czyli maszyna do tej walki elektronicznej. No dobra, to gdzieś tu mogą się czaić jeszcze myśliwce wroga. O! Szkiol zatopiony. Dobra wiadomość, czyli mamy jeden okręt wroga zatopiony, a musimy zatopić co najmniej dwa, żeby wygrać. Problem jest taki, że w tym momencie straciliśmy nasze szanse na nasze dobre rozpoznanie w postaci tego śmigłowca. Co prawda mam tu jeszcze dwa. Pytanie, czy któryś tam da radę dolecieć. <clears throat> Wyślę jeden. Śmigłowce mają tę wadę, że są jednak wyraźnie wolniejsze od... Okej, poślę jeden, ale czarno, zobaczymy, czy da radę dolecieć. Przede wszystkim, czy dostatecznie szybko doleci. Mam tu co prawda myśliwce, ale myśliwce mają tę wadę, że one paliwa mają tyle, żeby wykonać misję i wrócić. To nie są maszyny do rozpoznania. O, jeszcze coś tu do mnie strzela. Cała grupa rakiet. Co to jest? Nie mam dokładnych informacji, ale są to rakiety, więc prawdopodobnie gdzieś tutaj już coś krąży. Aha, moje samoloty właśnie wystrzeliły rakiety przeciwrakietowe. Pytanie, czy zdążą dolecieć, żeby zniszczyć te pociski. Jest na to szansa. Zobaczmy. O, i straciliśmy Groszkowa. Zła wiadomość. Jest 1-1, jeżeli chodzi o okręty. Gorzej, że mi zostały te dwa malutkie, a te malutkie mają to do siebie, że one bardzo łatwo toną. Może wypłyńcie tu, jeżeli wróg gdzieś tam wypłynął bardziej na pełne morze. Samoloty zużyły 20% paliwa, to jeszcze mogę je wykorzystywać tutaj do patrolowania. A nuż coś zauważą, dobrze. W tym momencie wszystko się toczy o jeden cel. Jeżeli ja go pierwszy wykryję i namierzę i zatopię, to wygrałem. Jeżeli on mnie pierwszy, to wiadomo co.
O, ktoś do mnie strzela. Co to jest? AMRAAM, czyli pocisk przeciwlotniczy, czyli gdzieś tu lata jakiś samolocik, ale nie widzę niestety go. Szkoda. Chyba że to instalacje przeciwlotnicze z bazy. Wątpię. Raczej coś tu lata gdzieś. <clears throat> No starałem się tak, żeby zapewnić moim okrętom bezpieczeństwo przed samolotami z tej bazy. Ale coś mi mówi, że... Czy tamten Suchoj... O niestety jednego Suchoja straciłem. Druga rakieta, czyli źle. Niestety, oba Suchoje już są już się poszły do tego, na złom. Temu się właśnie kończy paliwo, więc on też wraca do domu. No, tego typu samoloty nie nadają się do patrolowania, co tu kryć. Zdąży wrócić do domu? A niestety coś mnie właśnie zatopiło. Kiepsko to wyglądało. <clears throat> Stanowczo i właściwie straty nawet jakie wrogowi zadałem są żadne. Stracili jeden okręt, jeden samolot. Ja straciłem 4 samoloty i 2 okręty, czyli epicka porażka. No, aliantami, znaczy na to gra się lepiej. Generalnie myślę, że było tutaj widać. Przede wszystkim przewaga powietrzna robi swoje. W tamtym scenariuszu NATO generalnie panuje w powietrzu. Tutaj grałem Rosjanami i jednak ilość samolotów, jakich miałem do dyspozycji, swoje robiła. No, mówi się trudno. Na dzisiaj byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę.